No nie, mamy jakiś problem z wodą tutaj. Tam siedzi gwintowane zawieszenie teraz. Nie bój się, jeżeli nas wywróci czy coś. Wow. Dobra, dam wam tylko na szybko krótkie wprowadzenie, co się w ogóle dzieje. dwudziestego drugiego lipca na torze w Toruniu odbyły się zawody drugiej rundy Time Attack Trophy. Był to dla nas całkowity spontan, a zarejestrowaliśmy się dosłownie poprzedniego wieczoru. I to też szczęściem, bo organizator odpisał nam praktycznie o dwunastej w nocy, za co bardzo mu dziękujemy. Więc nie zastanawialiśmy się ani chwili dłużej, zatankowaliśmy samochód, ustawiliśmy nawigację i jesteśmy w drodze do Torunia.
Spieszymy się.
Dobra, jesteśmy dzisiaj już na torze Toruń. Udało nam się dostać nasz numerek. czternasty, jak właściwie dzień moich urodzin. <laughs> Może nam da szczęście. Trzeba nakleić tutaj na pasażera w miejscu. Eee, no i będziemy montowali GoPro. Zobaczymy dalej. Tutaj mamy jeszcze kostkę pomiarową, która będzie mierzyła nasz czas za każdym okrążeniem. Wsadzimy ją tak samo jak w Poznaniu, czyli po prostu we wnękę drzwi. Pani mówiła, że ma trytytki założyć, ale tam nie bardzo jest jak to przyczepić, więc po prostu tak trochę ją wciśniemy, ale powinna się trzymać. No i pięknie, sztywno. No, no i super, teraz montujemy GoPro i jesteśmy właściwie gotowi, żeby iść na
Jazdę.
jazdę. Jeszcze tylko krótki briefing bezpieczeństwa na temat zachowania na torze, ostatnie poprawki w mocowaniu GoPro, gaśnicy i możemy zaczynać. Ciąg dalszy przygód z GoPro. Właśnie tutaj mi się urwał, połamał właściwie uchwyt, więc kamera lata przód i tył. Trzeba to zrobić. Na szczęście mam drugi, tylko nie wiem, na ile dobrze to będzie w ogóle pasować tutaj. No ale postaramy się coś ogarnąć. Ale ciężko. Dobra, mam. Jesteśmy już właśnie teraz na linii początkowej. Zaraz będziemy mieli kwalifikacje, sesja treningowa i później będą już normalne zawody na czas. Jesteśmy w pierwszej klasie, większość aut z nami to są Civiki. Przed nami jest Seat Arosa, czyli może podobny jakby rozkład wagi i mocy.
Jedziemy.
I teraz będziemy chyba jechać do przodu my.
Bo ty tego toru też nie znasz, nie?
Nie. To jest dosłownie moje pierwsze okrążenie w życiu na Motorpark Toruń. Wcześniej nawet nie widziałem, jak wygląda rozkład tego toru, więc myślę, że wiele osób może być ciekawych, jak zachowuje się kierowca, który pierwszy raz ma styczność z nowym torem, więc dlatego zostawiłem to okrążenie dla was, żebyście mogli to zobaczyć na własne oczy.
Słyszysz opony? One tego nie lubią generalnie. Dobra, jesteśmy właśnie po pierwszej sesji treningowej. Zawieszenie same w sobie sprawuje się naprawdę dobrze, ale co mamy problem, to są nasze tanie i wąskie chyba od jakiejś taczki yy, opony, które dosłownie przy każdym zakręcie, nawet najmniejszym, piszczą, jakby się roz...
Nawet na prostej.
Tak, <laughs> nawet na prostej, jakby się normalnie rozcierał ze skóry. Więc yy, chyba wiemy, jaka będzie nasza kolejna modyfikacja w tym samochodzie yy, i będą to opony razem z felgami. Yy, ale tak, teraz pierwsza sesja treningowa jest za nami, yy, jeszcze będzie jedna i potem już będą jazdy czasowe. A że Twingo nie ma ani obrotomierza, ani wskaźnika temperatury wody, zainstalujemy sobie jeden z użyciem O B D dwa i aplikacji w telefonie. Tego tutaj nie ma. Druga B, klasa. I trzeba mocno szarpnąć, aż to wyłamiemy. I teraz tutaj, Monia, spróbuj jakoś to odwrócić tą kamerą. Tutaj jeszcze trochę. Po lewej stronie ten dzyndzel. Ech, trzeba go wyciągnąć. Teraz pokażę. I teraz to wsadzamy. I na telefonie będzie nam się wyświetlać w programie odpowiednim e, wszystkie jakby takie samochodu ważne informacje. Dobra, więc połączyłem O B D tutaj e, z samochodem. Ściągnęliśmy aplikację Torque na telefon Moniki, bo moim nagrywamy. I mamy podgląd na temperaturę wody. Fajne duże ekrany, osiemdziesiąt sześć stopni teraz po pierwszym przejeździe. I obroty silnika. I są ustawione na maksymalny próg sześć tysięcy czterysta obrotów, bo auto się kręci sześć i pół tysiąca. I przy tym wskazaniu zacznie się włączać czerwona lampka ostrzegawcza, która będzie pikać. Teoretycznie powinno tak działać. Nie wiem, czy chcemy tutaj to robić, bo jest dużo ludzi. Nie pikało, ale generalnie działa. <laughs> O! Idziemy, biegniemy. Wszyscy. Dobra, właśnie nas wywołali. Czekamy teraz na start. E, będą pomiary czasowe, czyli już teraz jest prawdziwa rywalizacja. Monika wyszła z samochodu, żeby była redukcja wagi i będzie nagrywać nas z zewnątrz.
Po pierwszych dwóch przejazdach naszym najszybszym okrążeniem jest trzydzieści sześć sekund i osiemset czterdzieści osiem tysięcznych, co jest naprawdę dobrym czasem. Jeżeli ten czas się utrzyma, mamy szansę walczyć o podium, ale zostały jeszcze dwie czasowe rundy, więc konkurencja ma okazję nadgonić.
Więc właśnie skończyliśmy naszą piątą rundę, piątą, prawda?
Czwartą.
Naszą czwartą rundę e, czasową, czyli to są nasze pierwsze zawody tak naprawdę podsumowane. E, samochód spisał się bardzo dobrze. Mieliśmy trochę problem z wodą i dostaliśmy płyn od chłopaka tutaj, właściwie polecę go, e, Motogórek. Bardzo często jeżdżą na... Bardzo często podobno jeżdżą na torze Toruń, więc może ich spotkacie. E, miły chłopak właśnie pożyczył mi płyn, zaraz mu go oddamy, ale na szczęście okazało się, że chyba go nie potrzebujemy. Prawdopodobnie układ był tylko zapowietrzony e, i podczas trochę mocniejszej jazdy tam jakieś bąbelki pewnie zostały w układzie i przepchały się. A teraz czekamy na puchary. Jak dobrze pójdzie, to może nawet coś ugramy. <laughs> Zrymowało się, nie czuję, że rymuję. <laughs> Dobra, idę płyn dam.
Po ostatnich okrążeniach czwartej rundy czas stawić się przed podium i dowiedzieć się, kto zwyciężył w naszej klasie. Między nami a zawodnikiem z trzeciego miejsca podium było zaledwie sto jedenaście tysięcznych sekundy. To jest tyle czasu, ile potrzebujesz, żeby mrugnąć. A więc gratulujemy zwycięzcom, a my wrócimy na trzecią rundę, żeby pokazać wam, na co nas stać. Przy okazji, jeżeli chcecie wesprzeć kanał, możecie mi i Monice postawić kawę. Link do portalu crowdfundingowego znajdziecie w opisie filmu poniżej. Nie trzeba się rejestrować, a płatności możecie wykonać też blikiem. Jeszcze raz bardzo wam dziękujemy. Pozdrawiam, Konrad z Turbo Instynkt.